Zawsze rodzicom mówię, przynajmniej raz, raz w życiu i już. I można na NFZ, tutaj nie ma sensu, chyba że stan dziecka jest tak pogarszający się, trudny, zagadkowy, że trzeba na szybko dokonywać akurat tej diagnostyki. Natomiast zasadniczo przeciętne dzieci w spektrum zawsze rodziców zachęcam to, co można na NFZ, żeby zrobić na NFZ. Ale zasadniczo nie ma potrzeby jakoś szczególnie powtarzania, jeżeli obraz kliniczny dziecka nie daje nam wątpliwości jakby co do rozwoju. To są różne stany kliniczne, które rzeczywiście w Stanach Zjednoczonych wszystkie dzieci po diagnozie od razu mają wykonywane, ponieważ często to one są odpowiedzialne za opóźnienie rozwoju mowy. No generalnie podłoże medyczne, nie? Podłoże medyczne jest po prostu szalenie ważne. Natomiast to, co ja zawsze rodzicom mówię, że dobrze, jeśli raz na rok w ramach tej takiej superwizji rozwojowej, czyli takiej oceny, powiedzmy sobie, świeżym <coughs> okiem, żeby robić badania związane z właśnie stanem jelit.